Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, obietnice były dane Abrahamowi i potomstwu jego. Nie powiedziano i potomkom, jakoby mowa była o wielu, ale jak gdyby o jednym, i potomkowi twemu, którym jest Chrystus. Powiadam tedy, Testamentu potwierdzonego przez Boga nie może obalić zakon dany w czterysta trzydzieści lat później, żeby obietnica stała się próżna. Albowiem jeżeli dziedzictwo dane było na mocy zakonu, to już nie z obietnicy. A jednak Abrahamowi przez obietnicę Bóg udzielił daru łaski. Po cóż więc zakon? Nadany był ze względu na przestępstwa, ażby przyszło potomstwo, któremu dana była obietnica. Ogłosili go aniołowie za sprawą pośrednika. Lecz nie masz miejsca na pośrednika tam, gdzie jest tylko jedna strona, a Bóg jest jeden. Czyżby tedy zakon przeciwny był obietnicom Bożym? Bynajmniej. Gdyby bowiem dany był zakon, który by mógł ożywiać, usprawiedliwienie byłoby rzeczywiście z zakonu. Lecz Pismo zamknęło wszystko pod grzechem, aby przez wiarę w Jezusa Chrystusa ziściła się obietnica wierzącym.